Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić super ciasto. Ciasto jest miękkie i wilgotne w środku. Ma skorupkę na zewnątrz, tak jak brownie. I jest naprawdę niesamowicie pyszne. Przepis i wykonanie do tego wegańskiego ciasta jak zwykle znajdziecie pod naszym wideo. Najłatwiejszy sposób, żeby zrobić to ciasto, jest przy użyciu zwykłego robota kuchennego. Tutaj już wrzuciłam jedną puszkę ciecierzycy. Teraz dodamy około 250, 220-250 ml masła orzechowego, pół szklanki cukru, 1/4 łyżeczki sody, 1/4 łyżeczki proszku do pieczenia. Jeżeli chcecie, możecie też dodać cynamon, aromat do ciasta. Okay. Teraz wszystko razem wymieszamy przy użyciu robota. Czyli zrobienie tego ciasta zajmuje około 5 minut. Nie zapomnijcie włączyć piekarnik, żeby się nagrzewał do 180 stopni. Okay. A moje ciasto wydaje się troszeczkę gęste, więc dodam odrobinę wody. Dodam jeszcze trochę wody, żeby uzyskać taką konsystencję, jaką potrzebujemy.
Tak, właśnie pokażę Wam. To jest to, czego chcemy. Tak powinno wyglądać nasze ciasto. Wymieszam wszystko jeszcze, żeby się upewnić, że wszystkie duże kawałki też zostaną zmiksowane. Ciasto jest ciągle gęste, ale bardzo łatwe do manipulowania. I jeszcze raz włączymy na chwilę robotę. Okay. Ciasto jest już gotowe. Teraz jedyne co zrobimy, to dodamy do niego trochę pokrojonej czekolady. To jest wegańska, gorzka czekolada do pieczenia. I wszystko razem wymieszamy delikatnie. To wszystko ciasto jest już gotowe. Smarujemy spód blachy. Możecie użyć masło albo olej kokosowy, co wolicie. Ta porcja ciasta jest na mniejszą blachę o wymiarach 20 na 20 cm. Ja nie mam takiej, więc użyję tortownicy o wymiarach 21 cm. Teraz wystarczy ciasto wyrównać, mniej więcej wyrównać. Ciągle jest gęste. Tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 30 minut.
Minęło pół godziny. Jak widzicie, ciasto jest bardzo ładnie zarumienione na brązowo. To znaczy, że jest już gotowe. Ponieważ ono nie zawiera żadnej mąki, nie musicie się bać, że będzie niedopieczone. Wystarczy je po prostu wyjąć po pół godzinie. Naprawdę, jest to jedno z najprostszych ciast do zrobienia, nie może nie wyjść. Wrzucacie wszystkie składniki do robota i gotowe. Życzę wszystkim smacznego.